Wielce szanowni bohaterowie dzisiejszej uroczystości, weterani misji poza granicami państwa, szanowna pani poseł, państwo posłowie, senatorowie, szanowni parlamentarzyści, drodzy gospodarze miasta i województwa, miasta Lublina i województwa lubelskiego, wielce szanowni panowie ministrowie obrony narodowej, spraw wewnętrznych i administracji, wielce szanowni najważniejsi dowódcy, generałowie na czele z dowódcą operacyjnym rodzajów sił zbrojnych, panem generałem Kliszem, wielce szanowny panie admirale, dostojni panie i panowie oficerowie, podoficerowie, żołnierze Wojska Polskiego, funkcjonariusze policji, funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, funkcjonariusze Służby Ochrony Państwa, wielce szanowni drodzy rodacy. To jest dla nas wyraz niezwykłego spotkania. Cieszę się, że jesteśmy tutaj wspólnie, cieszę się, że zaczekaliście też na mnie, ale obowiązki, które niesie dzień codzienny, obowiązki najważniejsze, dbanie o bezpieczeństwo państwa, obecność z panem premierem, z panem ministrem Siemoniakiem na granicy, rozmowa z tymi, którzy właśnie służą, tak jak wy, na rzecz obrony ojczyzny, na rzecz naszego bezpieczeństwa, na rzecz tych starań, które są naszym najważniejszym zadaniem, są racją stanu Rzeczpospolitej. Bezpieczna ojczyzna, bezpieczne granice, to jest nasza największa powinność. Dzisiaj rano byliśmy na spotkaniu ze Strażą Graniczną, z Wojskiem Polskim, z funkcjonariuszami policji. Rozmawialiśmy o wzmocnieniu granicy, o budowie silniejszej zapory, o zainwestowaniu jeszcze więcej pieniędzy i w sprzęt, i oddelegowaniu kolejnych jednostek na rzecz służby, kolejnych żołnierzy i funkcjonariuszy, żeby polska granica była bezpieczniejsza. Jeszcze raz z tego miejsca chciałbym wszystkich, którzy służą dziś na granicy, którzy bronią granicy, którzy przed tym atakiem, to już jest wojna hybrydowa w najbardziej rozwiniętym momencie, to jest taki najbardziej brutalny moment tej wojny hybrydowej, która trwa od trzech lat. Ten bandycki atak, który miał miejsce wczoraj, atak bandycki na polskiego żołnierza, nie będzie ani zapomniany, ani nie przejdzie milczenie obok niego. Dziś te starania, ta walka o życie, o zdrowie naszego bohatera, żołnierza, który broni Ojczyzny jest wyrazem naszych myśli, modlitw. Dziękuję biskupowi Polowemu za wczoraj już odprawioną mszę w tej intencji. Dziękuję za to, że ksiądz biskup Lekowicz pamiętał też dzisiaj, bo to jest to przesłanie, ta myśl, która pewnie dzisiaj z naszych serc, z naszych myśli, z naszych modlitw płynie i jest wyrazem naszego człowieczeństwa i ludzkiego wymiaru. Ale bardzo ważne jest też to, co robimy, jak działamy, jak współdziałamy na rzecz bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo jest racją stanu. Weterani misji poza granicami państwa, działań poza granicami państwa wiedzą o tym najlepiej, bo sprawdzili się w trudnych warunkach wojny w Iraku i Afganistanie, niesienie misji pokojowych w różnych zakątkach świata, działaniach na Bliskim Wschodzie i Bałkanach. Od dwa tysiące dwunastego roku obchodzimy to święto, ustanowione rok wcześniej przez polski parlament. Aktywny w tym udział miał ówczesny wiceminister obrony, a dzisiejszy wiceminister administracji spraw wewnętrznych, pan minister Czesław Mroczek, któremu bardzo serdecznie za to dziękuję, bo był jednym z twórców i pomysłodawców tej inicjatywy uhonorowania razem z ministrem Siemoniakiem. Bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy przez siedemdziesiąt lat służyli i służą na misjach poza granicami naszego państwa, w działaniach poza granicami naszego państwa, w różnego rodzaju kontyngentach. Dziękuję żołnierzom, dziękuję funkcjonariuszom wszystkich służb, które zostały dzisiaj wyróżnione. To jest wielka radość i warto przemierzać tysiące kilometrów, żeby przyjechać tutaj, móc wam osobiście podziękować, uścisnąć dłoń bohaterów naszych czasów, pokłonić się przed waszym heroizmem, odwagą, działaniami takimi niekwestionowanymi, niezaprzeczalnymi na rzecz naszej ojczyzny, na rzecz pokoju na świecie w wielu wypadkach. Wspominam i tu zwracam się do rodzin, które są z nami. Wspominam tych wszystkich, a niestety sto dwadzieścia trzy osoby, stu dwudziestu trzech bohaterów Rzeczpospolitej poniosło śmierć, żeby nasze wartości prawdy, dobra, piękna, sprawiedliwości, wartości, jakim jest pokój, demokracja, bezpieczeństwo, umiłowanie tych wartości, żeby miało swoje miejsce i byt na świecie. Dziękuję motocyklistom, którzy są zebrani po mojej lewej i prawej stronie, którzy ruszą za chwilę w piątym takim pięknym maratonie, można powiedzieć, do miejsc ich pochówku, żeby im tam oddać pokłon. W takiej sztafecie pokoleń, żeby zanieść ten płomień sprawiedliwości i wdzięczności. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy się opiekują weteranami. Dziękuję pani pułkownik, która nas tak pięknie tutaj przywitała, która jest organizatorem tego przedsięwzięcia, tego święta, centralnych obchodów, bo przecież one się będą odbywać w różnych miejscach w Polsce. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo państwa, od tego zacznę, wymaga poświęceń i zaangażowania wszystkich obywateli. Jeżeli jest zagrożone bezpieczeństwo naszej ojczyzny, to nie broni się tylko i wyłącznie jedna instytucja, nie broni się tylko wojsko czy wszystkie służby państwa. Broni się całe państwo, broni się siłą swych obywateli, siłą swej struktury, siłą i mocą swoich działań. Dlatego jest potrzebna wspólnota, bo inaczej naród podzielony jest bardzo łatwy do zaatakowania. Naród podzielony jest po prostu narodem słabym. A my jesteśmy silnym narodem i chcemy być najsilniejszym. Chcemy być najbezpieczniejsi na świecie, dlatego nasz rząd tworzy nowy program, nową operację, nową strategię. Niespotykana skala od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, projekt Tarcza Wschód, narodowy program odstraszania i obrony, który będzie wzmacniał bezpieczeństwo naszej granicy, bezpieczeństwo militarne. Będzie tworzył różnego rodzaju zapory o charakterze technicznym, infrastrukturalnym, ale przede wszystkim będzie inwestował w tą przestrzeń najwyższych, najnowocześniejszych technologii. To są systemy antydronowe, systemy monitoringu, rozpoznawcze systemy na każdym poziomie, od tego najniższego, bezpośredniego rozpoznania, aż po ten najwyższy satelitarny komponent, który tworzymy. To jest nasze zobowiązanie. dziesięć miliardów środki z Unii Europejskiej, które chcemy pozyskać, plan, który przedstawiliśmy niedawno w sztabie generalnym, to jest dopiero początek tych działań. One się zaczynają w tym roku, potrwają do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego. Taki wieloletni program, taki wieloletni plan na rzecz bezpieczeństwa naszej ojczyzny. To jest to bezpieczeństwo o charakterze militarnym przygotowywane na każdą ewentualność. Bo żeby być bezpiecznym, to trzeba się uzbroić, żeby być bezpiecznym, to trzeba być przygotowanym na każde zdarzenia, choć działamy po to, żeby tych zdarzeń uniknąć. Odstraszanie i obrona, czyli strategia NATO i nasz narodowy plan odstraszania i obrony jest tego emanacją, jest tego takim naj, największym wyrazem. Korzystamy z waszych doświadczeń. To wszystko, co jest doświadczeniem prawie czy ponad stu tysięcy osób, które brały udział na misjach, które funkcjonują, które, z których doświadczeń korzystamy. Ja na przykład korzystam z doświadczeń pana Pawła Mateńczuka, który został moim pełnomocnikiem do spraw warunków służby. To jest weteran właśnie.
Doświadczony w misjach, gromowiec, który wie, co dzisiaj jest najbardziej potrzebne. Tą operację zmian w siłach zbrojnych przeprowadzamy z całym kierownictwem. Tutaj bardzo serdecznie chcę podziękować panu ministrowi Wziątkowi, który odpowiada właśnie za sprawy weteranów, kombatantów, za sprawy społeczne w naszym resorcie. I chcę też poinformować o jednej bardzo ważnej inicjatywie, którą podejmiemy i którą skierujemy w najbliższych dniach do konsultacji społecznych. To jest ustawa o zadośćuczynieniu, o rekompensacie dla tych, którzy zostali poszkodowani w wyniku służby w misjach, w działaniach poza granicami państwa. To jest problem nierozwiązany do tej pory, nierozwiązany systemowo. Spory sądowe trwają przez wiele lat. I przychodząc do ministerstwa, jako taki punkt honoru wzięliśmy sobie za rozstrzygnięcie tej sprawy jak najszybciej, jak to jest możliwe. Musimy działać zawsze w interesie ojczyzny, w granicach i na podstawie prawa. To jest konstytucyjne zobowiązanie dla organów państwa, dla ministrów. Musimy to robić tak precyzyjnie, żeby z-, zabezpieczyć i tego, który jest w tym wypadku poszkodowany, ale też działać w zgodności i starannością przepisów prawa. Żeby to zrobić, uważamy, że rozwiązanie systemowe, ustawowe jest po prostu lepsze niż dochodzenie przez wiele lat i toczenie sporów, bo one są przede wszystkim upokarzające dla weteranów, a my tego nie chcemy czynić. Chcemy im zadośćuczynić. Chcemy dojść do porozumienia, chcemy wypłacić rekompensatę. Taka ustawa, która będzie brała pod uwagę zarówno uszczerbek na zdrowiu, zarówno straty poniesione i ten ból, skutki fizyczne i w zdrowiu psychicznym również, ale utratę możliwości pełnienia ról społecznych czy pracy zawodowej, czasem wieloletnie i bardzo kosztowne leczenie. To nigdy nie zadośćuczyni w pełni, bo nie ma takich pieniędzy na świecie, które utracone zdrowie są w stanie zrekompensować. Ale mam nadzieję, że ulży na tyle, na ile jesteśmy w stanie. Będziemy to finansować z budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej. To będzie działało wstecz jak gdyby, bo to dotyczy tych wszystkich, którzy dzisiaj chcą się o takie rekompensaty ubiegać. Będą to zawsze mogli zrobić na drodze sądowej, ale będą mogli skorzystać z ustawy, która, mam nadzieję, w takiej jedności i współdziałaniu będzie przyjęta niedługo przez parlament. Wysokość tych odszkodowań od dwustu tysięcy do sześciuset waloryzowana. Jesteśmy otwarci też na konsultacje społeczne z organizacjami weteranów, którym bardzo serdecznie dziękuję za impuls też do tego działania, za takie wsparcie i, i, i prekonsultacje, ale potrzebne są teraz konsultacje społeczne, potrzebna jest opinia e, innych ministrów, a później decyzja w parlamencie i mam nadzieję decyzja pozytywna pana prezydenta, żeby to mogło w tym roku wejść w życie, żebyśmy sprawę, która jest wyrzutem sumienia dla państwa polskiego, mogli zadośćuczynić, uhonorować i wdrożyć rozwiązanie, które na wiele, wiele lat pozwoli przynajmniej na jakieś elementarne poczucie sprawiedliwości, która w wyniku utraty zdrowia nigdy nie jest możliwe w pełni. Moi drodzy, Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy przez wiele lat budują siłę i potęgę państwa polskiego. Oddelegowanie, wyjazd na misję, działanie poza granicami państwa to jest wyraz potęgi państwa polskiego, bo słabi nie są w stanie wysyłać swoich wojsk. Słabi nie są w stanie swoich funkcjonariuszy skierować do działań, które mają służyć bezpieczeństwu w innych regionach świata. Są w stanie to robić silne państwa. Są w stanie to robić państwa odpowiedzialne i przygotowane. Za to odpowiedzialność, za to przygotowanie bardzo wszystkim dziękuję. Za to, że jesteście i tworzycie też rodzinę wojskową. Karta rodziny wojskowej, którą będziemy niedługo wprowadzać, będzie obejmowała również wasze doświadczenie i wasze dokonania, będzie też przeznaczona dla weteranów. To jest nasze zobowiązanie wobec wielkiej rodziny wojskowej, którą stanowi prawie milion osób, a z weteranami, z kombatantami to przecież jest jeszcze i ich rodzinami jeszcze więcej osób. Szanowni Państwo, czasy są trudne, ale czasy trudne też weryfikują postawy. Tak jak żołnierzy, funkcjonariuszy weryfikują działania, działania operacyjne, w niezwykły sposób zweryfikował nasze działania Irak i Afganistan. Dzisiaj pomoc dla Ukrainy weryfikuje nasze człowieczeństwo i nasze zrozumienie sytuacji geopolitycznej. Czasy trudne wymagają odwagi. I coś, co jest w życiu każdego człowieka chyba najgorszą przeszkodą do podejmowania działań, do zwycięstw, to jest strach. Bezimienny, bezzasadny, niczym nieuzasadniony terror. Strach. Żeby być żołnierzem, funkcjonariuszem policji, straży pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej, ochotnikiem w różnych działaniach Służby Ochrony Państwa, Straży Granicznej. Żeby w tych wszystkich misjach pełnić swą funkcję, trzeba mieć odwagę i nie mieć strachu. Nie mieć strachu nie znaczy nie mieć pokory, bo do swoich umiejętności i zdolności trzeba mieć pokorę. Ale wiem, że odwagi nam nigdy w historii nie brakowało. Odwaga nas przeniosła do wolności, odwaga zapewnia nam przyszłość. Odwaga daje nam poczucie misji, którą mamy, a każdy z nas w życiu ma misję. Nikt nie żyje bez sensu i bezzasadnie. Każdy ma jakieś zadanie. Proszę was o tą odwagę jeszcze większą w tych trudnych czasach. Proszę o taką bezkompromisową odwagę. Dla nas wszystkich, niezależnie czy ktoś nosi mundur, czy jest cywilem, niezależnie czy jest młody, czy już w dostojnym wieku. Potrzebuje tej odwagi. My potrzebujemy wsparcia i porozumienia w tym zakresie. Możemy się spierać o wiele rzeczy, ale o sprawy fundamentalne, o sprawy bezpieczeństwa naszej ojczyzny spierać się nie wolno, bo to by działało na jej szkodę.
Niech wszyscy ci, którzy przyczynili się do najwyższego poziomu bezpieczeństwa, doświadczenia, niech wszyscy weterani działań poza granicami państwa, niech wasze rodziny doznają ten wyraz ukłonu od państwa polskiego i wdzięczności od wszystkich obywateli. Pamięć o tych, którzy nie wrócili do domu, jest naszym obowiązkiem. Dbanie o tych, którzy są w trudnej potrzebie, jest naszym zadaniem. I przyszłość, którą wspólnie jesteśmy w stanie zdobywać dla naszych dzieci i wnuków, jest naszą powinnością. Cześć i chwała wszystkim weteranom działań poza granicami państwa. Cześć i chwała tym, którzy do domu nie wrócili. Niech żyje wolna, niepodległa, suwerenna Rzeczpospolita.